Jest taka anegdota z lat 70. Warszawa, kino, zawsze przed seansem jest kronika filmowa. W tej kronice filmowej Leonid Breżniew, czyli szef Politbiura Sowieckiego, wita się z prezydentem Stanów Zjednoczonych Nixonem. Nixon wyciąga rękę, odsłaniając przegub. No i oczywiście pojawia się zegarek, widocznie nosił na prawym ręku. I wtedy sala wyje na ten widok: dawaj czasy. No właśnie, dawaj czasy. No fenomenalnie, ten termin fenomenalnie oddaje to, co Polacy myślą o Sowietach, a Stanisław Jankowski napisał książkę Dawaj czasy, czyli wyzwolenie po sowiecku, bo rzeczywiście ten termin to doskonały synonim sowieckiego sposobu wyzwalania Europy, nie tylko zresztą Polski. To jest zbiór tekstów o 1945 roku, o tym, jak wyglądało wyzwalanie ziem polskich spod okupacji niemieckiej. Stanisława Jankowskiego przedstawiać nie trzeba, fenomenalny dziennikarz historyczny z Krakowa. Bardzo polecam tę książkę. Hervé Ghesquière, Sarajewo, rany są nadal zbyt głębokie. To jest książka eksperyment. W zasadzie ten dziennikarz francuski podąża śladem swojej pierwszej wyprawy na Bałkany. Pojechał tam w latach 90., 92, 3. Wtedy trwała tam wojna na terenie byłej Jugosławii. Teraz, po tych 25 latach wraca, odwiedza te same miejsca i pyta ludzi, bohaterów, czasami swoich starych bohaterów, no i co? Jak się teraz żyje z sąsiadami, którzy uczynili sąsiadom te straszne krzywdy, które przecież wszyscy znamy. I odpowiedzią, czyli materiał tej książki jest cisza. Nie ma na to po 25 latach odpowiedzi. To znaczy ci ludzie, bohaterowie, którzy tak strasznie dostali w kość, przeżyli, nie umieją o tym mówić. No, książkę, którą można dedykować polskim narodowcom, o to, jak się kończy zabawa z taką ideą Polska dla Polaków. Tak może się skończyć zabawa sprawami narodowościowymi. Niesamowita. Książka o ciszy. I trzecia dzisiejsza propozycja, Moja Warszawa, Moja żydowska Warszawa, antologia tekstów w opracowaniu, wyborze Anny Ciałowicz. Jest to książka o tyle niesamowita, że autorka zrobiła rzecz przedziwną, to znaczy zajrzała do przeróżnych tekstów żydowskich autorów już powojennych I wyciągnęła stamtąd wspomnienia o Warszawie żydowskiej, czyli tej Warszawie, której nie ma. Czyli jej pracę w zasadzie można porównać do pracy archeologa. To jest coś takiego, jakby archeolog opisał Pompeję. Tej Warszawy nie ma. Ona żyje tylko we wspomnieniach. Zresztą książka jest inkrustowana prawdziwymi tekstami z różnych ogłoszeń, tekstów prasowych. Nieprawdopodobna książka i też nieprawdopodobna praca taka detektywistyczno-śledcza autorki, która wydobyła z tej niepamięci coś, czym nasze miasto żyło jeszcze 70-80 lat temu. Fenomenalna książka, ale narodowcom jej polecać nie trzeba. Po co rzucać perły między świnie?